Firma Deceuninck została założona w 1937 roku w Belgii, zaczynając od produkcji guzików oraz klamer. W latach 60. całkowicie zmieniła profil działania, przekształcając się w firmę ekstrudującą profile PVC do rolet oraz stolarki. Dziś Deceuninck to jeden z największych na świecie producentów systemów profili okiennych i drzwiowych, z tworzyw sztucznych oraz systemów budowlanych. Firma posiada na całym świecie 17 zakładów produkcyjnych i 35 oddziałów, w których łącznie zatrudnia prawie 4000 pracowników. Obsługuje przeszło 4000 klientów w ponad 90 krajach na 5 kontynentach.
Polski oddział Deceuninck powstał w 1993 roku, początkowo jako małe biuro handlowe. Dziś to główne centrum produkcji, sprzedaży i dystrybucji produktów Deceuninck w Europie Centralnej. Zatrudniamy w Jasinie pod Swarzędzem ponad 400 osób. Produkujemy i sprzedajemy profile z PVC do okien i drzwi oraz produkty budowlane, głównie systemy tarasowe pod marką Twinson.
Z firmą Deceuninck rozpoczęliśmy współpracę w 2007 roku. Jest to 16 lat. Partnerska współpraca rozwija się w dobrym kierunku. To jest dobra usługa handlowa, wsparcie techniczne, jak również terminowe dostawy profili.
Myślę, że najważniejszymi wydarzeniami w naszej firmie był z pewnością przejście, znaczy zmiana systemodawcy na firmę Deceuninck 16 lat temu, jak i wejście na rynki zachodniej Europy. Jesteśmy jak najbardziej zadowoleni i mamy nadzieję, że tak też będzie się to układać w przyszłości.
Deceuninck nas zainteresował właśnie na targach w Budmie. Pokazał całkowicie nowy produkt Twinson. To jest produkt, który się bardzo mocno wyróżnia na rynku. Deceuninck też zmieniał się i modernizował, co jest dużym atutem Deceuninca, że cały czas modernizuje swój produkt. Jest jakby liderem, można nawet powiedzieć, światowym w produkcie desek tarasowych.
Z wieloma klientami współpracujemy od lat, można powiedzieć od dekad. Wspólnie się rozwijaliśmy, wspieraliśmy, uczyliśmy się od siebie. Takie partnerstwo jest tym, na czym nam zależy.
Współpraca z Deceuninck układa się dobrze, ponieważ po drugiej stronie mamy dobrych partnerów. Są to specjaliści, którzy potrafią rozwiązywać problemy, które zawsze w firmie się pojawiają. Są to ludzie, którzy budują jakość w firmie i dzięki tym osobom nasza praca jest łatwiejsza i możemy spełniać wymagania naszych klientów.
Naszą siłą są pracownicy. Z ich zaangażowaniem, doświadczeniem, kompetencjami, ale to pewnie wiele firm może powiedzieć. Natomiast nas wyróżniają co najmniej trzy elementy. Pierwszy z nich to różnorodność. Jesteśmy firmą międzynarodową, zatrudniamy pracowników różnych narodowości z różnych krajów, ale też pracowników z długim stażem, długim doświadczeniem i tych, którzy dopiero wchodzą na rynek pracy, dopiero zaczynają swoją karierę zawodową. Kolejnym elementem jest rozwój. Oferujemy programy rozwojowe zarówno dla kadry menedżerskiej, ale też szkolenia, i te profesjonalne, zawodowe, i te miękkie, na przykład z kompetencji komunikacja dla wszystkich pracowników. I trzecim elementem jest to, że pracownicy nasi mogą realnie wpływać na nasz biznes. Oferujemy im program sugestii pracowniczych, gdzie zgłaszają swoje pomysły, sugestie zmian. One są rozpatrywane i wiele z nich jest wdrażane.
W historii firmy Deceuninck szczególnym rokiem jest rok 2016. Od tego roku nasz oddział stał się głównym centrum dystrybucji produktów firmy Deceuninck w Europie Centralnej. Fakt ten wpłynął na wzrost zatrudnienia w naszej firmie. Liczba pracowników wzrosła od 170 do około 440. Przyczyniło się to również do inwestycji, które zostały wykonane w Polsce, takich jak budowa magazynu wysokiego składowania, jak i mieszalni. Kolejnym etapem integracji z całą grupą był rok 2020. W tym roku wdrożyliśmy system operacyjny SAP. Dzięki temu staliśmy się integralną częścią Deceuninck Europa.
Kluczowym krokiem na przestrzeni ostatnich 3 lat było dla nas wdrożenie platformy Elegant oraz idei wspólnego rdzenia iCore. I to w kilku wymiarach. Pierwszy jest modułowość iCore sama w sobie. Oferujemy producentom pierwszy taki system, w ramach którego możliwe jest łączenie ze sobą różnych wariantów skrzydeł Elegant z każdym z dostępnych typów ram oraz z różnymi głębokościami zabudowy 76, 84 i 115 mm. Drugim aspektem jest design Elegant. Wyjątkowy, nagradzany za wyraziste, nowoczesne linie, który przeniósł dotychczasowe postrzeganie okien PVC na wyższy poziom, zarezerwowany wcześniej dla okien aluminiowych.
Bardzo pozytywnie oceniam serię Elegant. Ma ona bardzo nowoczesne wzornictwo, fajny design, odpowiedni na dzisiejszy czas. Design, który jest zbliżony do okien aluminiowych. Elegant wyróżnia się możliwością łączenia listew pod kątem 90 stopni bez potrzeby podcinania w jakiś specjalny inny sposób. Jest to produkt u nas nowy, natomiast feedback od klientów jest bardzo dobry.
I trzeci bardzo ważny aspekt to ujednolicenie oferty Deceuninck w całej Europie. Jest to niezwykle istotne z punktu widzenia naszych partnerów handlowych, ponieważ rozwiązania dostępne w Polsce pozwalają im na swobodny eksport okien i drzwi do wszystkich krajów Europy i nie tylko.
Na przestrzeni lat 2019-2021 znacząco zwiększyliśmy wielkość produkcji dzięki przyjęciu 85 narzędzi produkcyjnych, a także dodatkową nowoczesną linię foilowania zagranicznego zakładu w ramach grupy Deceuninck. Dzięki temu w minionym roku wysłaliśmy 25,5 tysiąca ton produktów do naszych klientów. Pod koniec 2022 roku zakupiliśmy i uruchomiliśmy także w zakładzie w Jasinie nową maszynę do recyklingu tworzyw sztucznych, dzięki której możemy ponownie wykorzystywać odpady produkcyjne na ten moment do 5000 ton rocznie. W ramach działań grupy bierzemy też udział w zielonej transformacji skupionej na redukcji śladu węglowego i inwestycjach w energię odnawialną.
Firma Deceuninck zobowiązała się do wyznaczenia celów w zakresie redukcji emisji zgodnie z założeniami inicjatywy Science Based Targets. W związku z tym Deceuninck dołączył do ogólnoświatowej grupy firm dostosowujących swoją działalność do postanowień Paryskiego Porozumienia Klimatycznego, którego celem jest ograniczenie globalnego ocieplenia do 1,5 stopnia Celsjusza.
Consistent with our mission of building a sustainable home, we at Deceuninck remain committed to offer products that minimize the environmental impact throughout their life cycle. We commit to reducing our own CO2 emission by 60% by the year 2030. Taking into account the expected growth of our business, this means a reduction of up to 75% CO2 for each ton produced. And we don't plan to stop there. We strive for net zero by 2050. This will require a different way of working in all of our facilities around the world. We have the ambition to close the loop.